Dlaczego spadochroniarze wojskowi tak często mają brutalne lądowania? To wcale nie jest rzadki widok. Spadochroniarze wpadający na budynki, drzewa, pojazdy, a czasem nawet na ludzi. Bardzo często nie jest to ich wina. Większość skoków wykonywanych przez wojsko to tak zwane skoki na liną static line. Wykonuje się je zwykle z wysokości około trzystu siedemdziesięciu metrów lub niżej i często bierze w nich udział kilkudziesięciu skoczków jednocześnie. W przeciwieństwie do cywilnych skoków, gdzie samodzielnie otwierasz spadochron, tutaj jest on przymocowany do liny static line, która z kolei podpięta jest do wnętrza samolotu. Dzięki temu czasza otwiera się automatycznie w chwili opuszczenia maszyny. Całkowicie napełnia się w ciągu około sześciu sekund. I tu zaczynają się problemy. Spadochrony używane przy takich skokach mają bardzo ograniczone możliwości sterowania. Można co prawda wykonywać drobne korekty, tak zwanymi slipami, ale ogólnie jesteś zdany na łaskę wiatru. Jeśli więc lecisz prosto na budynek, niewiele możesz zrobić poza przygotowaniem się na zderzenie. Co gorsza, brak realnej kontroli nad spadochronem oznacza też, że nie jesteś w stanie wytworzyć wystarczającej siły nośnej tuż przed lądowaniem. W efekcie uderzasz o ziemię znacznie szybciej i mocniej niż cywilny skoczek. Nawet jeśli wykonasz prawidłowe lądowanie z tak zwanym P L F, czyli Parachute Landing Fall, z zewnątrz może to wyglądać na bardzo brutalne zderzenie z podłożem.